Tomek Miodek. Piękna pogoda zachodniopomorskie. A widać tam z tyłu, nie? Moje mikro imperium Tomka Miodka pomału się rozwija. Pszczoły latają. Było kilka dni, co nie latały. Ha, może trzy, może cztery. Bardzo słabo. Widzę, uliki weselne się ruszyły. Fajnie. Zapraszam do oglądania tego filmu. Tutaj jestem przy tym uliku. No, bo to była taka zabawna sytuacja. Ostatnio jak dostałem tą matkę od tego Buckfasta, Peter Strofen, czy jak on się tam nazywa, nie wiem, P S. To ta matka mm, do mnie przyszła zupełnie tak niezapowiedzianie, ja się nawet nie spodziewałem, bo ja tak mówiłem, ja ją <laughs> zamówiłem, ale w jakiś taki sposób tak chaotycznie, po prostu on ma taką formę do wypisania tam u siebie, formularz taki do wypisania u siebie tam na stronie, ja go po prostu wypełniłem, no i ta matka mi przyszła. Ale nieważne, bo zrobiłem i tam dużo ludzi, no albo kilku ludzi, może dwie, trzy osoby prosiły mnie, żebym pokazał, jak ja osadzam. Tylko że film z osadzaniem pakietów to ja już robiłem. Ale pięknie lata. Ciekawe, czy to widać, czy nie widać. Musiałbym po prostu jakoś chyba wyostrzyć pod to, trudno powiedzieć. Wcześniej już robiłem film o osadzaniu pakietów, dlatego nie wiedziałem, że mam to jeszcze raz pokazać. A i tu osadziłem ten pakiet tutaj. Widać, nosi pyłek i wszystko. Dzisiaj pierwszy raz sprawdzałem mm, pierwszy raz sprawdzałem, tam zaglądałem do środka i widziałem jajeczka i wszystko w porządku i widziałem matkę, od razu się wycofałem i już tam nie denerwowałem. Bo to był pakiet, który zrobiłem na ramkach po wirowaniu miodu. No i co? I, I po prostu tam nie ma czerwi, nie ma nic. No i teraz się przekonałem, że tam wszystko jest gucio, że ta mateczka jest i ona składa już jajeczka. No i teraz co będę robił, to będę musiał znaleźć dzisiaj jakąś ładną albo dwie ramki czerwiu i po prostu tam wsadzić, nie? Już mogę zainwestować, bo wiem, że wszystko jest gucio. Pszczoły latają, jakby chciały coś nadrobić. Nie.
Bakwaściory widzę latają jak najwięcej. No ale dobrze. Dzisiaj przyszły, był u mnie listonosz. A bo była taka sytuacja. No zaraz tylko troszeczkę sobie wyostrzę, czy ja jestem wyostrzony. A ostatnio roz-, był, dzwonił do mnie pan. O, tak sobie postawię tutaj. Ostatnio dzwonił do mnie pan w sprawie uli, bo sprzedawałem ule i tak z gadki na gadkę. On mówił mi, że on pracuje na pszczołach tylko od Jacka Jaronia, czyli tam od AVICO. A wczoraj był tutaj u mnie jeszcze jeden pan i też mi to samo mówił, że on tylko pracuje na pszczołach od AVICO. I jeszcze opowiadał mi taką zabawną sylwetkę, sytuację, bo on tutaj był u mnie na pasiece i mówi, u, a w, u Jacka Jaronia to nie możesz wejść na pasiekę, on tylko cię tam trzyma przy furtce i kiwa do ciebie głową i się pyta ile. A ty mu mówisz, że trzy matki, a czy tam ileś potrzebujesz matki i on idzie, przychodzi i ci daje po prostu te, te matki. To było takie dla mnie zabawne, bo no po prostu są tacy pszczelarze, którzy nie chcą wprowadzać. Ja tak, ja nie wiem. Do mnie można wejść, do mnie tyle ludzi, co wchodzi do, do mnie, no, jak ktoś się nie boi, że dostanie żądło, to może normalnie. Bardzo często po prostu to tak wygląda, że ja pracuję i ktoś jest tutaj nad morzem i w powrotnej drodze chce mnie odwiedzić. Ja mówię, że ja pracuję, a jak komuś to nie przeszkadza, to ja będę sobie normalnie chodził tutaj przy tych ulach, robił swoje, a on sobie może stać. Mnie to nie obchodzi, jeżeli się nie boi pszczół, to może sobie postać tutaj. Tak to wygląda. Ale w każdym bądź razie to yy, opowiadał mi o tym właśnie Jacku Jaroniu. Yy, no i bardzo dużo ludzi yy, mówi właśnie o tym hodowcy. Yy, chyba cztery lata temu to było coś takiego, że pan Jacek Jaroń tutaj jednemu mojemu koledze pszczelarzowi Grześkowi wysłał chyba cztery czy pięć matek. I, ale Grzesiek wyjeżdżał, jakoś miał z, wyjazd zagraniczny, no i nie mógł tych matek ogarnąć, więc on jakoś te matki mi odsprzedał, czy mi je oddał, już nie pamiętam jak to było. Ja zrobiłem na tych matkach e, odkłady, unasieniły się u mnie, było wszystko w porządku. To było chyba trzy czy cztery lata temu. No i, ale przyszedł jakiś klient, wiecie, jak przyszedł klient, to trzeba było to sprzedać. I po prostu mu jakoś sprzedałem te odkłady po unasienieniu, nawet mm, nie sprawdzając tego materiału. Nie wiem dlaczego, mogłem je sprawdzić. No i teraz się nadarzyła taka okazja, że po prostu zadzwoniłem do pana mm, Jacka, no i mówię, czy tam ma jakieś mateczki, czy coś. On mówi, że zobaczy, może coś będzie mógł mi wysłać. No i zadzwonił do mnie chyba wczoraj, tak, wczoraj, mówi, że mi wysyła. No i właśnie przyjechał przed chwilką niedawno, tylko to było rano, nie mogłem tego ogarnąć i wsadziłem do cieplarki. Mam taką jedną cieplarkę, w której mam dwadzieścia cztery stopnie i po prostu wsadziłem tam te mateczki. No i co, zobaczmy to, jak to wygląda, nie? dwadzieścia pięć stopni i w tej cieplarce po prostu przytrzymuję cały czas Yy, matki, żywe matki. Dzisiaj jest niedziela, to nie mam nic tutaj. W tym, dzisiaj, przepraszam, dzisiaj jest piątek, nie? Ja już jestem po wysyłkach, więc ja tu jestem pusty. No i są te właśnie matki z AVICO. Zobaczmy. Dobra. Tu dostałem dwie mateczki. Tak zrobione, w klateczkach takich ma. I one są karnika. Data urodzenia dziewiąty siódmy piętnasty. Tirol. A, to ja mam Tirolkę. I tu mam też Tirol. Unasieniona trutniami, unasieniona trutniami. Wow. Aha, i tu jest y, wizytówka pana Jacka, jakby ktoś chciał sobie spisać numer telefonu, to bardzo proszę, teraz można właśnie spisać do niego numer telefonu. Nie? To są krainki. No i co? Teraz co będę musiał zrobić, bo mam te dwie kraineczki, to będę musiał na potrzeb tego osadzenia tego, widzicie, tutaj stoi skrzynka, nie? Przygotowana. Tutaj, nie? No i będę musiał zrobić dwa sypańce. Sypnąć troszkę pszczoły. Zawiesić je, tak jak ostatnio. No i po prostu przy osadzeniu to ja to pokażę, jak ja to osadzam, ale to naprawdę nic nadzwyczajnego. Ja dostałem akurat Tirola, widzę, ale ten, ten pan, który był tutaj u mnie wczoraj, to mnie się pytał, bo on mówi, że wszystkie ma od Jaronia, że wszystkie ma pszczoły od Jaronia i się mnie od razu pytał, który ty masz. No ja nie wiedziałem, który ja mam, bo ja jakoś tak do tych nazw nie mam. On mi, Jacek, pan Jacek mi mówił, jaką mi wysyła pszczołę, tylko że ja coś, bo on ma tam Germania, Tirol, nie, Erika. No i właśnie ten facet mi mówił, Erika jest najlepsza. No to dobra. Ale jeszcze tam drugi facet, co był, on jakaś taka sztykówka, ja nie wiem, taka dziwna nazwa pszczoły, jak on ją nazwał, sztykówka, kusztówka, to jakaś tak dziwnie. No i inny człowiek mi mówi, że tamte są pszczoły najlepsze. No mi się trafił Tirol, no dobra, mam Tirola, zobaczymy, będę męczył tego Tirola w następnym roku. No i tyle. Dzisiaj się chciałem po prostu pochwalić, że dostałem od Jacka Jaronia tą pszczołę. No i też jakoś tam zwrócić uwagę na tego właśnie hodowcę, że może ktoś jak będzie chciał, to może sobie też brać pod uwagę pszczoły od tego pana, nie? AVICO. To wszystko. Pan Jacek Jaroń jest autorem tekstów w pszczelarstwie. Gdzie mamy pszczelarstwo? Pszczelarstwo mamy tutaj na bieżąco, gdzieś leży, o.
Nie? W tej gazecie. I jakby ktoś chciał poczytać więcej prac i dość, zapoznać się z doświadczeniami pana Jacka Jaronia, to zapraszam do prenumeraty tej, tego właśnie czasopisma, bo tu można sobie dużo. On tu prowadzi pszczelarskie przedszkole. Mm, Właśnie, on do mnie, jak, do mnie, jak ze mną rozmawiał telefonicznie, to on mi mówił, czy ja mam jakieś tematy dla niego na to, bo on mówi, wszystko napisał już i chciałby jeszcze mieć jakieś tematy, więc jak ktoś ma jakieś tematy, to niech po prostu zadzwoni tam do pana pod ten numer telefonu, do pana Jaronia, nie? I po prostu powie mu jakieś tematy, co by chciał wiedzieć odnośnie pszczelarstwa, a on to, bo on ma bardzo długie doświadczenia, on pracuje przy pszczołach chyba z trzy razy więcej niż ja. Lat, nie? Trzy razy dłużej niż ja. Więc on ma bardzo duże doświadczenie i on tak sobie pisze do tej gazety, do tej gazety i on bardzo chętnie opisał, więc śmiało, jak ktoś ma jakieś pytania, które by chciał jakieś opracowanie na ten temat, to pan Jacek Jaroń jest otwarty na tego typu współpracę. Tylko trzeba mu to powiedzieć, bo on po prostu szuka jakichś tematów, żeby mu powiedzieć, o czym on ma napisać, bo on już uważa, że już napisał wszystko, już nie wie, o czym pisać dalej, nie chce się powtarzać. Mm. Ale to chyba warto się powtarzać, bo tak jak było z tym, z tym, ja już ten film o osadzaniu pakietu zrobiłem, a wciąż jestem pytany, żebym jak pokazał, jak osadzam ten pakiet. Więc co ja teraz zrobię? Ja dzisiaj co zrobię, to zrobię ten sam manewr. Ym, osy, nie? Osy się pojawiły, po prostu jest niefajnie. Znaczy jest fajnie, ale fajnie, że ciepło zrobiło się, no i te pszczoły, wszystko wyleciało. Teraz mam właśnie już tutaj u siebie w kanciapie, w budce mam dużo pszczół, tutaj nic nie ma, ja nie wiem, one po prostu węszą, węszą, ale to tylko dlatego, że jeszcze nic konkretnego się nie pojawiło. Widziałem już tam w krzaczorach jakaś nawłoć zaczyna kwitnąć, nie ta, ta ostatnia nawłoć, tylko ta taka nawłoć kanadyjska czy coś, ona jest taka wysoka i ma takie kielichy, takie dzbanki. Ona troszeczkę nie, nie ma takich drobnych kwiatków. I no i są jakieś te, no tylko zobaczymy, no zobaczymy jak to będzie po prostu. Trzeba będzie. Ja jeszcze mam bardzo dużo miodu u siebie w ulach. W sensie takim, że to był ten miód, który był niezasklepiony. Codziennie biorę jakiś miód, jak tylko mogłem. Nawet jak była ta zła pogoda, to tam wchodziłem i tam pięć sześć po prostu korpusów zawsze kradłem. No ale tam jeszcze cały czas jest dużo tego miodu, bo głównie właśnie, bo okej, bo to właśnie tak, mówimy, to są krainki, nie? W tym roku na przykład krainki, one słyną z tego, że one to są, to jest bardzo wczesna pszczoła. Na przy, u mnie te krainka cele to jest bardzo wczesna pszczoła i ona na przykład z roku na rok dawała mi mm, jedną nadstawkę więcej miodu, wiosennego miodu, prawda? No ale w tym roku było inaczej, tylko dlatego, że wiosna u nas była bardzo słaba. W ogóle cały sezon był bardzo słaby, można było powiedzieć, jeżeli chodzi o miód. Ale ten drugi miód, który się zaczyna już po akacji, albo powiedzmy od akacji, no to już no niestety do samych końca wrzosów buckfasty górowały. No i co z tego na przykład? Dlaczego ja mówię, to jest taka dywersyfikacja, to jest dlaczego trzeba mieć warto trochę tych pszczół i trochę tych pszczół. Tylko dlatego, że po prostu nie możemy przewidzieć tej pogody. I nieraz, tak jak ja w tym roku, co z tego, że miałem bardzo silne pszczoły na wiosnę, Mm, ale to mi nic nie dało, bo po prostu po, wiosna, pogoda mi nie dała miodu. Pszczoły by mi przyniosły miód, tylko musiałoby troszeczkę. No inaczej było w południ- na południowej Polsce. Południowa Polska była bardzo dobrze w tym roku, im się chyba opłacało trzymać pszczoły. Ale mówię, średnie się powinno wyciągać z dziesięciu lat, nie, nie można tak w pszczelarstwie po prostu na jednym roku wyciągać jakichś wniosków, tylko dlatego, że no, no jak, no tak jak o, w tym roku, no pogoda to wszystko dyktuje i nie możemy, my musimy być przygotowani na każdy scenariusz. Więc teraz, jeżeli chodzi o ten miód tutaj, co ja mam, to ja natargałem miodu lipowego i lipy się już skończyły, lipowego, gryka jeszcze troszeczkę jest i końcówka taka, coś tam, coś tam, to ten, to buckfasty mimo wszystko ogarnia, ogarniały lepiej, lepiej im wyszło na tym, na tym drugim miodzie. No teraz ja już jestem, przygotowuję się, pasiekę muszę poskładać elegancko, wyciągnąć ten miód do końca, poukładać troszeczkę, uzupełnić braki, yy, matek gdzieś tutaj, co mi coś brakuje, muszę to wszystko uzupełnić. No i będę się starał już przygotowywać na wrzosy, no bo lada to jest jakiś tydzień, dwa i ja po prostu uciekam z, ze swoimi ulami na wrzosy. Miód wrzosowy mm, ma swoich odbiorców i warto mieć go w swoim sklepie. No mówię, teraz handluję w ogóle miodem tym takim właśnie lipowo-gryczanym. To nie jest lipowo-gryczane, tej gryczki tam jest pięć procent, no ale jak ktoś się zna na tym, potrafi to wyczuć. W ogóle ten miód lipowo-gryczany i plus te wszystkie chwasty, które tam są, on jest takim ostrym miodem, nie wszystkim to pasuje. On, tym bardziej zauważyłem jedną rzecz, że tutaj te, te miody, które zaraz odwiruję, one mają w sobie te olejki eteryczne, nie? I one mogą być bardzo... Potem tego już nie ma, to już potem znika, te miody się robią bardziej łagodne. Ale na samym początku, jak je odwiruję i sprzedam, no na przykład sprzedałem jednej pani mm, miód i ona... I sprzedałem jej trochę takiego miodu, trochę tego akacjowego, no, i ona wzięła trzy słoiki tego, trzy słoiki tego, no i zaraz oddała mi dwa słoiki tej, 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 tej lipy, bo mówi, że to jest za ostry miód. Nie, i tylko tyle. Ale jakby poczekała z miesiąc, to potem już by był bardzo dobry do jedzenia. Nie. No i dobra. To dzisiaj co ja będę robił? To dzisiaj będę teraz wstrząsał trochę pszczoły do tych skrzynek. Zawieszę w nich te matki od Jacka Jaronia. No i szybko. Tam widzieliście te budynki, nie? Tam mi się rozwija moje imperium, Tomka Miodka. Wow, fajnie. Będę miał nowe, prawdopodobnie tam, nie, jeszcze nie, bo ja tam <laughs> w ciągu roku, jak odkąd tą płytę wylałem, to ja tam bardzo dużo scenariuszy knułem odnośnie tego, co tam będzie, nie? I to się znowu zmieniło. To się cały czas zmienia. Ja nie wiem, dlaczego to się tak zmienia po prostu. Może dlatego, że ja nie mam jakiegoś konkretnego planu, ja idę w tym kierunku, ja rozwijam ten biznes i ja No nie wiem, no mi się wydaje, że dokonuję dobrych wyborów, ale to zobaczymy, jak będzie. Teraz jeszcze zmieniłem te, więc już nie będę mówił. Myślę, że będzie ciekawe, bo to będzie mój projekt zimowy. W każdym razie w tym jednym skrzydle zrobię taką ekstra, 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 ekstra miodziarnię. Takich miodziarni jest dużo. Ja tylko po prostu, jak ktoś ogląda moje filmy, to widzi od początku, jak ja to startowałem. To było chyba ten mój pierwszy miodobranie. Tam film z pięć sześć lat temu, nie? Gdzie ta korba była ocynkowana. Może to było i więcej lat temu. To było więcej lat temu, bo to był chyba dwa tysiące szósty rok, czy coś takiego. Ja jeszcze nie miałem strony Tomek Miodek, ale miałem taką kamerę, gdzieś sobie nakręciłem film i trzymałem je na twardym dysku. Potem jak zrobiłem stronę Tomek Miodek, to te filmy już miały chyba trzy lata i ja je tam wrzuciłem. To tak były, takie były początki. I... Ale teraz mi się wydaje, że chyba czas na to, żeby sobie zrobić jakąś ekstra z, z prawdziwego wrażenia mm, miodziarnię, nie? Z dużym konkretnym magazynem miodu, żeby to było... No i chyba idę w tym kierunku, też tak mi się wydaje. No i plus ta druga część tej mojej fabryczki tam, to będzie, bo cały czas rozwijam ten biznes wysyłkowy, mm, produkcję swoich uli, prawda? No i z tym też będę miał jakieś nowości związane. Ale to mówię, to będzie dopiero za jakiś miesiąc, dwa, jak wrócimy z wrzosów i będziemy mogli się zajmować innymi sprawami. Dziękuję pięknie za oglądanie. Pozdrawiam wszystkich, Tomek Miodek. Ciao, bye bye.